Witam wszystkich. Szybka prezentacja skrzynki narzędziowej Bosch. Tu mam taką ładniejszą skrzynkę, której nie używam na co dzień. Są w niej takie rzadziej używane narzędzia, więc <laughs> nie jest przybrudzona, ale mam więcej takich skrzynek. Użytkuję. Bardzo dobrze one się sprawują. Jednocześnie nie są bardzo drogie, aczkolwiek droższe od takich najtańszych marketówek na pewno. Przy okazji kręcenia wideo chciałem zaprezentować, jakie skrzynki właśnie polecam. Taka skrzynia, nie za duża, jednak sensownie pojemna. Wymiary to jest 427 mm długości, wysokość 232 mm, szerokość 232 mm, wysokość 195 mm. Udźwig, producent gwarantuje 20 kg. Skrzynka sama dość solidna. Powiem tak, dla testu na niej stawałem na jednej nodze tutaj. Nie należy tego robić, producent pewnie tego nie przewidział, ale skrzynka wytrzymała. Prezentuje się bardzo ładnie, tworzywo wysokiej jakości, rączka blokowana w położeniu zamkniętym. Po otworzeniu też gruba, wygodna, bardzo ładnie nam się chowa. Tutaj model, jeśli ktoś by szukał, dostępna. W chwili, kiedy je kupowałem, większość tych skrzynek, one kosztowały około 40-43 zł. W tej chwili widziałem, że trzeba już zapłacić 60 zł za nie. Pewnie dobrze się sprzedawały. Jak wygląda w środku? Zamknięcie na takie zatrzaski, dość solidne. Tu to nie jest ucho chyba na kłódkę, chyba że na taką z bardzo cienkim pałąkiem. Ale tu jest szczelina, może bardziej na jakąś plombę, coś takiego. Zatrzaski pracują bardzo dobrze, są solidne, nie ma z nimi problemu. W środku tu jakieś narzędzia i główna część skrzynki, jak widzimy. Producent zadbał o to, żeby pokrywka była wytrzymała. Jest na niej konstrukcja typu plaster miodu. Boki są wzmocnione. W środku nie ma przegródek, aczkolwiek ja jestem zwolennikiem po prostu posiadania pudełek, w których drobne rzeczy trzeba trzymać.
Dół również wzmocniony plastrem miodu. Zawiasy, to co często zawodzi, dość grube plastikowe, jeżeli chodzi o rękojeść, jeżeli chodzi o pokrywkę. Metalowe, również solidne. Nie ma tutaj do czego się przyczepić. I jedna ciekawa, ale ważna sprawa. Te skrzynki, oprócz tego, że są z wysokiej jakości plastiku, bo to widać, one nie mają tego przykrego zapachu marketowych skrzynek na narzędzia, które są robione nie wiem z czego, ale niesamowicie śmierdzą. To tak jak niektóre tanie narzędzia i tego smrodu nie da się pozbyć. W chwili jak robimy jakieś prace w mieszkaniu, czy usługowo gdzieś w biurze na przykład, to zwyczajnie niesamowicie śmierdzi. Mnie na przykład no to drażni też. I trzymanie takiej skrzynki w mieszkaniu no to jest nic fajnego. Natomiast ta skrzynka absolutnie nie ma żadnych zapachów. Tworzywo jest wysokiej jakości. Górna przegródka wygląda w ten sposób. Mamy trzy główne takie komory, rękojeść. Tu mamy wypusty, które ustalają w ten sposób górną część, żeby ona nie poruszała się. I to właściwie tyle. Bardzo użyteczna skrzynka. Nie najtańsza, ale na pewno warta swojej ceny. Także jeżeli ktoś poszukuje, bardzo polecam.